Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na T71. Bohaterem bitwy jest Kwiliniosz. Losowanie na dziewiątki to jest T71, to jest light siódmego tieru. Trzy artylerie na stronę, Piaszczysta Rzeka. Bitwa spotkaniowa. No i myślę, że czeka nas uczta dla oczu. Jestem ciekawy, jak właśnie nasz bohater osiągnął taki, a nie inny wynik. A jaki jest to wynik? No to musicie poczekać do końca. Bardzo agresywnie, z pięknym skokiem a la Małysz. T37 po prawej stronie, AMX 1375 na górze, czyli najpierw gdzieś tam spotowanie. Są pierwsze wyświecone czołgi, spotowanie pod artylerię. Często też tak rozpoczynam lightem czy nawet medem. No i mamy tutaj kolejne cele. To takie zatrzymywanie się to trochę ryzykowne. Lepiej robić to na pełnej prędkości. Tak właśnie jadąc z krajem tej skarpy. Na pewno ja bym się tak nie zatrzymywał. Jest SP1C. Można go wyjąć, tylko trzeba trafić. O, na niepełnym skupieniu trafiony pierwszy strzał, drugi niecelny, trzeci również. No i wreszcie udało się go skończyć. Jest przeładowanie i jest pierwszy frag na koncie. Ledwie 194 zadane obrażenia, ale to dopiero początek. Prawie cały nasz team jest właśnie na tej flance. To jest i dobrze, i źle. Dobrze, jeżeli ten team będzie puszował. Jeżeli za to stanie, no to wtedy może być problem. Ale przeciwnik ma jakby troszeczkę słabszą drużynę. Tak się to wszystko wydaje pod względem kolorków. Więc myślę, że tu akurat nie będzie większych problemów z tym, żeby pusznąć tych przeciwników, którzy znajdują się na tej flance. I już to nasi czynią. Na razie pasywnie, pasywnie Kwiliniosz, to jest takie czekanie właśnie na ostrzał artylerii, gdzieś tu 75 się zabłąkał, gdzieś stoi.
No cóż, stoją kolejni przeciwnicy i jest AMX-30. AMX-30? Kurczę, to własny AMX-30 chyba? Czy nie? Nie, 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 to nie, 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 to wrogi AMX-30, bo zaznaczyłby się na niebiesko tutaj na panelu obrażeń. Dobra, ale to pobudziło naszego bohatera do tego, żeby jednak zacząć coś robić. Wynik 5-1. Ja wiem, że lightami gra się właśnie tak, żeby czekać na swoje okazje, zwłaszcza takimi magazynkami. Kolejny skok i <laughs> detrak. No to nie było zbyt fajne. Całe szczęście, że jest kolega gdzieś tam we wgłębieniu i nikt go nie widzi. Zjeżdża light. Przeciwnika T37 gdzieś się zapędził tutaj po artylerię. Może uda się go przechwycić, może nie. Już pewnie byłby martwy, gdyby Kwiliniosz jednak nie miał problemów ze zjeżdżaniem. Kolejny raz bawił się w Małysza. No i zobaczmy. Wiemy, gdzie jest ten AMX-30, który wcześniej strzelił szczęśliwie dla naszego bohatera bez uszkodzeń. No, wynik 6-3. Tu już robi się problem. Jest ten AMX, walczy z naszym AMX-em. Kwiliniosz teraz wyjeżdża na niego odważnie, przyjmuje jeden strzał, ale za 427, no to nie było fajne. Dwa pociski w magazynku, ten AMX nasz sojuszniczy powinien pomóc. I pomógł. Jeszcze jeden strzał. No niestety, no niestety. Jeszcze żyje ten AMX i to rodzi problem, bo Kwiliniosz jest na przeładowaniu, a pomocy znikąd. Ale AMX ma własne problemy, ucieka. Postanowił nie kończyć naszego bohatera, nie wiedział, czy ten ma pestki, czy nie. Nie umiał sobie policzyć. Artyleria lightem się nie interesuje, ma ważniejsze cele i przydałoby się zdjąć tego AMX-a 30. Tylko jak to zrobić? Właśnie, chyba najlepiej z tej górki. Wynik 6-5. Atak sojuszniczych sił kompletnie się załamał. Zobaczcie, nawet na tych górkach gdzieś tam ustawione, gdzieś skampione czołgi na bazie, przy bazie, znaczy przy spawnie, spowodowały, że nasi tam troszeczkę przystanęli. O ten właśnie AMX 1375 snajpiący na pewno też swoją cegiełkę do zatrzymania tego ataku wniósł. Teraz zajmuje się nim Kwiliniosz. Trzy strzały weszły i dopiero cztery i dopiero ucieka gdzieś tam.
No i nasz bohater tutaj jako ruchome wsparcie bojowe. No zobaczmy. T71. Będzie strzał. Zdjęcie przeciwnika i bym się schował jednak, bo nie wiadomo, co może się czaić, co może celować w ten punkt. I tak właśnie czyni kolega, trzeba zniknąć. Może nawet był czas na przeładowanie. Kolega jeździ tutaj, no cóż, zobaczmy. Na jakiej amunicji? 175. Ja nawet nie wiedziałem, czy ma jakieś pociski kumulacyjne załadowane, ale chyba nie. Chyba ma same pociski podkalibrowe o penetracji 175 załadowane na tym czołgu. No, tych hitów nie ma. Także to też godne podkreślenia. Chyba że się pomyliłem. Jeżeli tak, to przepraszam. Ale tak mi się wydawało. Gdzieś teraz szukanie przeciwnika, gdzieś pomiędzy tymi zabudowaniami, gdzieś podjeżdżanie do kamperów właśnie pod osłoną tych budynków. Jest 13,75. No i teraz będzie wymiana. Na szczęście tamten nie trafił pierwszy strzał, z drugim się spóźnił. No i zwycięsko wychodzi Kwiliniosz z tego starcia bez strat własnych. Co dalej? Dwa czołgi przeciwnika. Zobaczcie, zobaczcie. Tamta flanka, no padła. Ta dziesiątka tam teraz z pokaźną pulą HP rządzi. Naszych zostały dwa lighty gdzieś tam kręcące się właśnie tutaj w okolicach kapa i nasz bohater, który też jest lightem, jak Tiger gdzieś tam z tyłu, artyleria M40 ucieka przed T10. GW Tiger też pewnie zaraz będzie to czynił. No, ale mamy wyświeconą wrogą artylerię. No i GW Tiger może się nią zajmie, ale nie, nasz bohater ma już przestrzał na nią. Jeszcze jeden strzał i tak przeciwnik kończy swój udział w bitwie. Leopard kapuje. Jeden nasz light gdzieś już padł. Padła również artyleria. Ta dziesiątka na szczęście chyba oberwała od artylerii i ma mało, mało HP.
To dobra wiadomość, ale zła jest taka, że jedzie w kierunku naszej bazy, znaczy w kierunku, no teraz akurat na obronę kapa. Nie, to jest dobra wiadomość akurat, bo widzi postępujący licznik kapowania ta T10 i w związku z tym nie ogląda się do tyłu, a z tyłu zaraz wyskoczy Kwiliniosz. Zobaczmy tylko teraz przebić, a tu wystaje wieża i tylko kawałek kadłuba. Trzeba poczekać. Na szczęście GW Tiger zrobił dobrą robotę. No, na szczęście czy nieszczęście, bo jednak Kwiliniosz mógł sobie postrzelać, a tak nie miał ku temu okazji. No cóż, dwa lighty i artyleria kontra 110. 110 kampiąca gdzieś w bazie. No to jest fatalna bitwa, fatalne rozwiązanie dla drużyny przeciwnej. Tak, topowy czołg kampiący gdzieś tam na wzgórzach i już obrywa. Już ma tego HP zdecydowanie mniej. Wroga artyleria nie trafia w naszego bohatera. Jest objeżdżanie. GW Tiger jeszcze ładuje, ale już kończy. Nasz bohater zajeżdża tą 110 gdzieś od boku. Ja bym już wyjeżdżał. Nie ma co się bawić za bardzo. Jak nie Kwiliniosz, to artyleria może biedaka zdjąć. Chyba że ten biedak się gdzieś przemieścił i tak właśnie chyba się stało. I jest wroga artyleria, ale ona nie jest celem priorytetowym. Niech sobie light radzi. My tutaj polujemy na 110, a ona zniknęła. Czyli to nie jest bot, to nie jest AFK. No i trzeba jak najszybciej znaleźć tego przeciwnika i co gorsza, zajechać go gdzieś od tyłu, żeby wsadzić mu magazynek w plecy. No teraz pasywnie trzeba coś robić. Chociażby pojechać i zdjąć tą artę. A 110 zniknęła. Nie ma. Ciekawe, gdzie się podział skubaniec. Może też już jest przy kapie.
No przecież jeszcze niedawno tu był. Jest, jest! Za tym garbem podąża w kierunku kapa, jest tyłem. Pierwszy strzał, podpalenie. No i tak właśnie się wszystko kończy. Bo arta została też już zdjęta. Przejdźmy do wyników. Padła masterka, medal Najdina za zniszczenie wszystkich czołgów lekkich przeciwnika w bitwie w ilości nie mniejszej niż 3 i Top Gun. Artyleria trochę nastrzelała. <laughs> Leoś przydał się tylko jako przynęta. 2944, 2940 obrażeń, 1614 expa przy 6 fragach. Dystans 6,64, asysty 1715, mogło być tego więcej, no ale nie było tak źle. Strzelanie trochę z dystansu, zarobek 26 tysięcy, bo golda chyba, jeżeli dobrze o tym, jeżeli wspominałem już o tym, jeżeli mam rację, to golda tutaj nie było nawet za grosz. No i właśnie to wszystko na te grosze się przekłada. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.